Posłuchajcie, ja nie byłem w Paryżu, ale słyszałem, że najlepsze kasztany są na placu Pigalle. O nożach też słyszałem różne rzeczy. No i biorąc pod uwagę, że dzisiaj występuję jako agent i nie powiem jakiej firmy, chociaż mam morę, bo muzyka jest z filmu klasycznego i to jest klasyk, dlatego nawet jestem odpowiednio ubrany. Taki pomysł, słuchajcie. CENTURION znów nadaje. Także skupmy się na czołówce. Skupmy się na czołówce. Bo to jest klasyczna czołówka.
Przyjrzałeś się dokładnie? Możesz odejść.
No właśnie, znamy wszyscy tą czołówkę. Akcja filmu toczy się w sytuacji takiej, gdzie będziemy mogli zobaczyć zachwyt niejakiego księcia Mżawanadze, którego odegrał Mieczysław Voit, i on zapytał swojego sługę Arama, czy dobrze się przyjrzał. A sam co robił? Dosyć pokaźnych rozmiarów nóż miał w pochwie i tak lekko go wyciągał i oglądał, jak sami zobaczycie. A więc noże w kinematografii jednak coś znaczą. Słuchajcie, wybaczcie mój konspiracyjny ton, ale to nie są przelewki ani żarty, bo zobaczycie, co później Aram będzie wyrabiał. Tak więc na razie Kondora Hudson Baya jako agent i wysłannik Kondora odkładam na bok i zobaczcie, jak książę Mżawanadze uczył zamiłowania Arama do noży. I zobaczcie, co ten Aram potem potrafił robić.
Aram.
Brawo, brawo. Dziękujemy za bohaterską postawę. To było wspaniałe. Panie prezesie, pańska małżonka jest cała i zdrowa.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu książę w imieniu konsula, że zechciał pan go przyprowadzić na dzisiejszą uroczystość. Jest znakomity. Chociaż muszę się przyznać, że trochę się bałam o panią.
O, niepotrzebnie. Aram zawsze trafia tam, gdzie chce trafić. Kim jest ten młody człowiek?
Chwila.
No i co myślicie?
Książę, jak to książę, miał tam jakiś odpowiedni nożyk. Jakiś taki, wiecie, ekskluzyw. Może na zamówienie gdzieś robił. Nie wiadomo, co robił wtedy Grzegorz Prządka albo inni customi. No, a Aram nożami, którymi rzucał, to słuchajcie, chyba z Laplandera kupił sobie bez okładzin, co wyraźnie na filmie widać. Potem książę Mżawanadze pyta się o pewnego człowieka. Kim jest ten młody człowiek? Odpowiedź poznacie za chwilę. Tylko obejrzyjcie tą scenkę. Jak to jest? Słuchajcie, kto to jest ten młody człowiek? To ja, CENTURION. No bo agenta J23 chciałby poznać ktoś, kto ma zamiłowanie do noży. Wolałby raczej chyba Centuriona poznać. No i to by było na tyle. Jakoś tak. CENTURION, wysłannik, agent Kondora, znów nadaje.